Cześć, witajcie w kolejnym poradniku o modzie Mo' Creatures. W dzisiejszym zajmiemy się modem... Nie, w dzisiejszym zajmiemy się kotkami w tym modzie, które są jednymi z najbardziej rozbudowanych potworków. Tak, mogą się wspinać na drzewach, nawet sam proces rozmnażania mają bardzo rozbudowany, ponieważ jeden z kotków staje się... Jeden kotek po całym stosunku jest w ciąży, kładzie się do łóżka. I to wszystko jest tak bardzo fajnie rozbudowane. Pokażę wam, jak je karmić, jak odpowiadać na nich, emot, ikony, jak pomagać im właśnie schodzić z drzew, no i wiele, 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 wiele więcej wartościowych informacji. Więc miłego oglądania. Zaczniemy sobie od oswajania ryb. Przejdźmy teraz do samego oswajania kotków. Kotki oswajamy upieczoną rybą. Jak zdobyć rybę pokazywałem już w ostatnim poradniku, więc jeżeli kogoś to interesuje, to może teraz kliknąć. A poza tym potrzebujemy także medalion. Medalion robimy z dwóch sztuk skóry oraz jednej sztabki złota. W taki sposób. Teraz wystarczy, że podejdziemy do naszego kotka, rzucimy mu rybę. No jak widzimy i słyszymy, jest taki mały odgłos gryzienia tej ryby oraz jak widzimy, ryba znikła, co znaczy, że kotek ją zjadł i możemy go teraz oswoić, używając na nim medalionu. Podchodzimy, klikamy na niego, wyskakuje nam okno z wpisaniem imienia. Możemy tutaj nie wpisywać imienia, czyli będzie on wtedy bezimienny. Ja wpiszę tutaj YouTube będzie się nazywał. YouTube, takie fajne imię, dobra. No jak widzimy, już się pojawiają komunikaty. Ja zaraz te komunikaty, te emotikony wyjaśnię. Dobra, tak właśnie by się oswajało tego kotka. Niestety YouTube gdzieś zaginął, zastąpi go Levidia. Przejdźmy teraz do samych łóżeczek oraz kuwet. Dobra, zacznijmy od tego, jak zrobić, żeby to wszystko mogło się poruszyć. Jak widzimy, teraz jest to statyczne, czyli się nie rusza. I możemy to z łatwością zmienić w opcjach modyfikacji. Wchodzimy w Other Settings, no i mamy tutaj Static Litter i Static Kitty Bed. Włączamy na No, no i teraz możemy tym poruszać. Żeby przemieszczać to, możemy także podnieść to i położyć to na głowę, po prostu prawym przyciskiem myszy. Teraz znajduje się to na głowie i opuszczamy je ponownym kliknięciem prawego przycisku myszy, celując na dany przedmiot. Teraz pewnie dużo osób się zapyta, nasz kotek jest już zdenerwowany, dużo osób się zapyta, jak przywrócić kuwetę lub łóżko do ekwipunku. Nie możemy tego zrobić, niszcząc ją, ponieważ nie da się jej zniszczyć. Robimy to trzymając kilof. Trzymając kilof wystarczy prawym przyciskiem myszy wycelować i kliknąć na dany przedmiot i automatycznie powróci nam do ekwipunku. Teraz Wam może pokażę, jak zrobić takie łóżeczko i kuwetę. Łóżeczko robimy z wełny. Wełna może być kolorowa, przez to łóżko także będzie kolorowe. Wełnę kładziemy po środku, na około 5 sztuk desek, no i w rogu jedną sztabkę żelaza. I mamy łóżeczko. Kuwetę robimy podobnie jak skrzynię, lecz po środku dajemy piasek. Stawiamy je na ziemię prawym przyciskiem myszy. Nasz kot może być głodny, dlatego do tych łóżeczek dołączono miski, do których możemy albo wlać mleko, albo jedzenie. Specjalne jedzenie dla kotka robimy z surowej ryby oraz surowego mięsa, surowej wieprzowiny. To wystarczy, że położymy je obojętnie w jaki sposób, zawsze nam wyjdzie jedzenie, pokarm dla kotka. Mamy tutaj 4 użycia i napełniamy sobie tutaj tą miseczkę, klikając po prostu. Oczywiście możemy także to napełnić. Oczywiście możemy to także napełnić mlekiem. Oczywiście możemy to także napełnić mlekiem, klikając na łóżeczko, nie na miseczkę, bo wtedy mleko się wyleje. I teraz idziemy po naszego kotka. Tutaj mamy bardzo fajną opcję. Kotka możemy zwyczajnie podnieść, klikając na niego. O. W tej chwili ten kotek owinie się o nasze gardło, o naszą szyję. Możemy go tak w ten sposób transportować w docelowe miejsce. W zależności, czy kotek jest głodny, czy nie, położy się do tego łóżeczka i zacznie jeść pokarm. Mamy jeszcze przyjaciela dla Lewidii, Garfielda. Może on będzie głodny. O, jak widzimy, Lewidia jest głodna. Kładzie się do łóżka. No i teraz zacznie, jak słyszycie, już je. Tym samym tutaj poziom tego jedzenia obniża się w tej miseczce. No i tym samym kotek jest zadowolony. Musimy o to bardzo dbać, ponieważ w innym wypadku będzie on zdenerwowany i zacznie nas atakować. Po tym, jak kotek zje już swój pokarm, ważne jest, żeby miał do dyspozycji czystą kuwetę. On się w tej kuwecie załatwi. Tu pojawi się taka emotikona. Tu widzimy, że Garfield jest głodny. To właśnie była emotikona oznaczająca głód. No jak widzimy, mamy teraz, tutaj zrobił małą kubkę <laughs> i kuweta jest brudna. Garfield sobie pije mleko. A teraz wam pokażę, jak czyścimy kuwetę. Kuweta czyści się po jakimś czasie sama.
A żeby ją wyczyścić od razu, wystarczy, że zbierzemy trochę piasku i klikniemy piaskiem na daną kuwetę. No i jest od razu czysta. No i teraz możemy poczekać, aż Garfield zje. Widzicie, jak Garfield je, o. To jest komunikat, że potrzebuje kuwety, a to jest komunikat, że chce się wspiąć na drzewo. Ja wam to zaraz wytłumaczę, o co tam chodzi, co tam trzeba robić. Zaraz sobie tam do niego pójdziemy. No, Garfield teraz tutaj się załatwia. Myślę, że nie powinienem mu przeszkadzać. No jak to wszystko zrobi, to czyścimy naszą kuwetę. Tak jak mówiłem, kotka możemy podnieść, klikając na niego. Duży, czyli dorosły kotek będzie się nam owijał o szyję. Malutki będzie natomiast stał na głowie. Możemy także kotka przenieść za pomocą liny, czego jednak kotek nie lubi, ale chciałem wam przedstawić wszystkie możliwości. I tak, za pomocą liny łapiemy go za nogi, no i w ten sposób go możemy teraz transportować. <laughs> Trochę dziwnie to wygląda. Kotek już macha nogą, co oznacza, że nie jest za bardzo zadowolony. Gdy go puścimy, to będzie troszkę podenerwowany i będzie nas... Tak, będzie nas atakował. Nie wiem, tutaj włączoną nieśmiertelność, czyli nic nie zrobi. Kotki w nocy zapadają w sen. O, to jest właśnie emotikona snu. Ja mam, może tutaj przywołam trochę pochodni. O. No i on teraz będzie sobie spał. Myślę, że... No, obudziliśmy go. Niechcianie, ale obudziliśmy. Tak, czyli mogą spać, mogą spać. W dzień oczywiście automatycznie wstają. Tak, a tutaj mamy właśnie kotka, który wspiął się na drzewo. I problem jest w tym, że one same nie umią zejść z drzewa, czyli my musimy im pomóc. To jest właśnie emotikona strachu. I my tam musimy się teraz jakoś dostać i mu pomóc. Dla widzów, którzy nie wiedzą, co tutaj robię, to jest komenda single player command, do której link znajdzie się w opisie tego filmu. No, bierzemy kotka po prostu, pomagamy mu, schodzimy, puszczamy go, no i kotek jest zadowolony. W niektórych przypadkach może się pojawić błąd, że nie będą wyświetlać się imiona oraz emot ikony kotków, mimo że są one włączone w opcjach. Wtedy wystarczy użyć na kotku książki. No i wtedy powinno wszystko się automatycznie naprawić. Tak samo jak u zwierząt kotowatych, na kotkach także możemy używać biczu.
Przez co siada oraz wstaje dany kotek. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak zrobić bicz, to zapraszam do poradnika o kotowatym. Przejdziemy do ciekawszej rzeczy, czyli rozmnażania. Chciałem wam pokazać, jak możemy się bawić z kotami. W tym celu robimy sobie kłębek wełny z czterech sznurków, ustawiając je w taki sposób. Wychodzi nam jeden kłębek wełny. Kłębek wełny służy do kilku rzeczy. Trzymając go, kotki będą z nami podążać, czyli jest to środek, dzięki któremu możemy przemieszczać kotki. I możemy także tym kłębkiem bawić się z kotkami, rzucając go. O, rzucamy go i ten kotek automatycznie zaczyna się bawić. Emotikona już mówi sama za siebie, że jest kotek zadowolony. No i właśnie o to chodzi z tymi kotkami. Będzie się on bawił tym kłębkiem, aż się znudzi. Teraz przejdźmy do jednej z najciekawszych rzeczy, czyli rozmnażanie kotków. Proces rozmnażania zaczynamy, używając na obu kotkach ciasta. Ciasto robimy w taki sposób i potrzebujemy ich dokładnie dwa. Dobra, mając te dwa ciasta, dajemy obu po jednym. Ten temu już dałem, czyli wyświetla się serduszko nad nim i drugiemu. Teraz oba zaczną się całować, mruczeć na siebie, no i całą paletę swoich tam zabaw, <laughs> nie wiem. Czekamy. Po jakimś czasie jeden z kotków będzie w ciąży. Chyba skończyli. O! I ten kotek jest w ciąży, on się teraz kładzie do łóżeczka i zaraz urodzi malutkie kotki. O! To jest emotikona rodzenia. <clears throat> Spocona emotikona. Czekamy. On może urodzić kilka kotków naraz. O! Właśnie urodziła dwa kotki. Takie słodziutkie, malutkie koteczki. One się wszystkim bawią, wszystko rzucają, wszystko uderzają, nie tylko wełnę. Nawet książki, po prostu wszystko, co im rzucimy. Wszystkim się bawią. No, gdy je podniesiemy, to oczywiście na głowie sobie naszej stają. Często chodzą za matką. To jest też bardzo fajnie zrobione. Często za właśnie podążają za matką i gdy zaatakujemy takiego jednego, to wtedy matka się na nas rzuci. To jest oczywiste. Oczywiście. No. Właśnie w ten sposób rozmnażamy kotki.
No dobra, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że poradnik wam się podobał. Mam nadzieję, że wszystko wiecie o kotkach teraz, jak je rozmnażać, jak je oswajać, jak się z nimi bawić, jak odpowiadać na nich, emotikony. Pamiętajcie, jak proszą o jedzenie, to postawcie koło nich łóżeczko z jedzeniem lub z mlekiem, lub po prostu przenieście je, klikając na nie prawym przyciskiem myszy do wybranego celu, na przykład do łóżeczka. Dobra, więc bardzo dziękuję za obejrzenie filmu. Jak podobało się, to pamiętajcie o kliknięciu przycisku fajne oraz dodaniu filmu do ulubionych. Bardzo mnie tym wspieracie, jak tak robicie. No. Pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli chcecie więcej filmów. No i oglądajcie nowe, jak i starsze filmiki. Bardzo dziękuję i pozdrawiam. Czy wiedziałeś, że gdy podpalimy świnię, wyleci z niej upieczony kotlet schabowy?
Cześć, witajcie w interaktywnej tablicy poradników o Mo' Creatures. Kliknij na jeden z obrazków, aby przenieść się do jednego z poradników, który Cię interesuje.